Chcę podarować ubranka po moim synu innej mamie, aby mogła ubrać swoje dziecko. Ubranka, na które może jej nie stać. Prezent serca ode mnie dla innej rodziny, dla innego dziecka, bo rozumiem inne mamy, które też są wielokrotnie w podobnej sytuacji jak ja. Inne kobiety, które mają niskie dochody, są teraz w ciąży i za bardzo martwią się, w co ubiorą własne dziecko, które się dopiero co narodzi. Dlatego chcę podarować to, te ubranka, te ubranka dla innego dziecka i innej rodziny, jako prezent serca od matki do innej matki.